Cześć! Witam Was w kolejny piękny, mam nadzieję, że będzie słoneczny dzień, chociaż jakby tak było, to też by było fajnie, przynajmniej nie, nie świeciłoby nam dzisiaj nie wiadomo jak, bo cały dzień jesteśmy na dworze. Nieważne. Witam Was na kanale Jak Marcin Pozamiatał, na którym regularnie prezentujemy nasze prace porządkowe. Dzisiaj jesteśmy niedaleko Pabianic pod Łodzią i dzisiejsza praca będzie polegała na e, doczyszczeniu tego oto murku z cegły klinkierowej, na którym miejscowo pojawiają się takie wykwity solne. Będziemy te wykwity usuwać, czyścić cały murek, a na samym końcu impregnować, żeby swoją czystością, jakby to powiedzieć, cieszył oko właściciela. Abyśmy nie musieli tutaj wracać za kilka miesięcy, ale dopiero za kilka ładnych lat. Taki jest jakby cel naszego działania. Więc miłego oglądania i tyle. I zabieramy się do pracy. W pierwszej kolejności, pierwszym krokiem będzie ciśnieniowe umycie murku z tego brudu, który jest taki najlżejszy. Pozwoli nam to pozbyć się właśnie tego brudu, zanim przystąpimy do czyszczenia chemicznego, jak i również zwilżymy ten mur, po to, żeby środek chemiczny działał jak najbardziej efektywnie. Oglądajcie. Okazuje się, że pod samą myjką ciśnieniową dziewięćdziesiąt procent zabrudzeń schodzi, więc stwierdziliśmy, że poświęcimy więcej czasu na domycie ciśnieniowe, zrobimy to dokładniej, żeby potem mniej zużyć środka chemicznego, agresywnego, bądź co bądź. I tyle, więc nie będzie to tylko takie zwykłe spłukanie i nawilżenie tego murka, ale dokładne ciśnieniowe, miejsce w miejsce wyczyszczenie. Kazik działa, a ja muszę sobie wymyślić jakąś robotę. Coś wymyślę.
Kazik kończy ciśnieniowe doczyszczanie płotu, a ja tymczasem zabrałem się już za chemiczne czyszczenie. Cegłówka po cegłówce, spoinka po spoince, tak żeby odzyskał swój pierwotny, piękny wygląd. Pracę będziemy wykonywać przy użyciu bardzo mocnego, kwaśnego środku Revit Wykwit do usuwania wykwitów, osadów wapiennych. Tego to, tego, tego oto środka nalałem sobie do tego małego wiadereczka w proporcji jeden do ośmiu, bo naprawdę jest to bardzo mocny środek. Zasada jest taka, że mm, zaczynamy od małego stężenia, czyli jeden do dziesięciu i patrzymy, jak po prostu e, czyszczona powierzchnia się zachowuje. Jeżeli jest ok, to taki zostawiamy. Jeżeli nie da się doczyścić, wówczas dolewamy środka i to stężenie zmniejszamy. I tyle. Aha, zapomniałem jeszcze dodać. Środek chemiczny nakładamy pędzelkiem i maziamy miejsce w miejsce, miejsce w miejsce, aż dane wykwity nam poschodzą. Jeżeli chodzi o doczyszczanie, doczyszczamy taką twardą ryżową szczotką lub też taką z metalową szczotką. Nie ma co się obawiać, ani spoiny, ani cegły taką szczotką nie uszkodzimy, możemy spokojnie jej używać. Podczas pracy musieliśmy dokonać pewnych rewizji, pewnych modyfikacji. Okazało się, że na licu cegły są takie ciemne nacieki pochodzenia organicznego, zabrudzenia. No i środkiem, środek, który używaliśmy, no nie radził sobie z nim, więc musieliśmy zastąpić ten środek innym środkiem. Revit Murcek. Ten środek również w rozcieńczeniu z wodą pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. I każde lico cegły najpierw pędzelkiem moczymy, a potem przecieramy szmatką. Wszystkie zabrudzenia schodzą, żaden brud nie ma szans. Działamy dalej.
I w taki sposób myjemy te zabrudzenia organiczne. Czyli najeżdżamy pędzelkiem tak średnio trzy cegłówki i przecieramy. Znikły. No i przechodzimy do punktu kulminacyjnego naszego dzisiejszego odcinka. Musimy, musimy pozbyć się tego wykwitu. Będziemy to robić etapami. Na początku na sucho. Ile, jak, ile zdołamy usunąć tą szczotką, to tym tej chemii będziemy musieli mniej użyć. Do dzieła. Warstwa jest naprawdę gruba. Kazik używał widelca. Nie wiem, może też będę do tego zmuszony. Jak tam, Kazik, widelec dał radę? Teraz szczotka druciana idzie w ruch. Dobra, to lecimy z chemią. Stężenie maksymalne.
I tak jeździmy, jeździmy, aż zejdzie. W tym przypadku będzie to dosyć długo. Etap czyszczenia chemicznego zakończony. Teraz to wszystko spłukujemy. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeżeli będzie wyglądało dobrze, to impregnujemy. Jeżeli w miarę dobrze, to jeszcze poprawiamy, spłukujemy i dopiero potem impregnujemy.
I na końcu przystępujemy do najmilszej części dzisiejszej naszej pracy, czyli do impregnacji. Więc słuchajcie, telefon mi się wyłącza, pamięć mi zaraz też się skończy, więc tak wygląda impregnacja. Zapraszam Was na podsumowanie, na efekt, koń-, efekt końcowy i tyle. I wyłączam telefon. Jeżeli wytrwaliście do końca tego odcinka, gratulacje. Na pewno nie było łatwo, ale wydaje mi się, że efekt końcowy wynagrodził czas, który musieliście poświęcić na to, żeby to obejrzeć. Dzięki, że jesteście. Komentujcie, lajkujcie, łapki w górę, łapki w dół, cokolwiek, na co macie tam ochotę. Oczywiście, jeżeli efekt naszej pracy również Wam się podoba, piszcie, będzie nam niezmiernie miło. Do zobaczenia w kolejnych realizacjach. Cześć!